Cześć kochani, w tym odcinku zrobię dla Was przegląd gazetki z firmy Schleich z serii Horse Club. Niestety nie mogę Wam powiedzieć, z jakiego miesiąca jest ta gazetka. Nagrywam ten odcinek z pewnym opóźnieniem. Jest to gazetka, w której znajdziemy młodszą wersję Blossom, którą na pewno znacie. A takim innym dodatkiem są gumki do ścierania. Oczywiście w kształcie koni. Jestem w szoku, bo te gumki są świetnej jakości. Pierwsza przedstawia Storma i ma nawet zrobione gumeczki na grzywie. Druga gumka to serduszko, takie zwykłe różowe. A trzecia gumka to Mystery, czyli klacz od Sary. Tutaj też mamy zrobione gumeczki i nawet inny kolor na pyszczku. W dalszej części tego odcinka zobaczycie dokładną recenzję tego źrebaka. Porównam go też z dorosłą wersją Blossom. Na okładce możemy zobaczyć piękny rysunek przedstawiający Blossom i innego źrebaka. Zaczynamy od spisu treści. Następne dwie strony zajmują ciekawostki oraz najważniejsze informacje o rasie andaluzyjskiej. Na następnych stronach mamy komiks. Jak będziecie mieli tą gazetkę, to możecie sobie przeczytać, co tym razem spotkało dziewczyny z Horse Clubu. Po przeczytaniu komiksu możemy sprawdzić, czy wszystko zapamiętaliśmy. Kolejne strony to plakaty. Jeden przedstawia Hanę i Cayenne, a drugi konia andaluzyjskiego. Na kolejnej stronie możemy znaleźć zadanie, czyli sprawdź różnicę na tych dwóch obrazkach. Na kolejnych stronach mamy obrazek do pokolorowania. Mamy tutaj Sarę z jej koniem Mystery i musimy też tutaj dokleić jednego z koni. Mamy też podpowiedź, że możemy wykorzystać gumki do ścierania. Ja nie będę kolorować tutaj kredkami, więc raczej gumek nie wykorzystam. Na następnych dwóch stronach możemy się dowiedzieć, jak wykonać taki przepis na jakieś kulki z ciasta, z których możemy stworzyć konika. Na kolejnej stronie znajdziemy różne rzeczy do wycięcia i jest napisane, na której stronie mamy daną rzecz przykleić. Następna strona to kolorowanka, a na kolejnej stronie mamy różne ciekawostki o mniejszych rasach koni, dokładniej mówiąc o kucach. I na samym dole mamy figurki przedstawiające dane rasy.
Na następnej stronie możemy zobaczyć różne urocze scenki z udziałem źrebaków. Kolejna strona posiada kolorowankę ze źrebakiem i Hanną oraz też informacje o pani weterynarz, czyli o mamie Hanny. Następna strona to kolorowanka z koniem i właśnie panią weterynarz. Na samym końcu znajdziemy kolorowankę oraz zapowiedź, co będzie w następnej gazetce. I jak widzicie, będzie tutaj źrebak przedstawiający Princess, czyli klacz fryzyjską. Kupiłam już tą gazetkę, więc będziecie mogli ją zobaczyć w następnym odcinku z tej serii. Na tylnej okładce mamy pokazane kilka zestawów z firmy Schleich. Na zdjęciach możecie zobaczyć wypełnione zadania oraz jak pokolorowałam wszystkie obrazki z tej kolorowanki. Używałam tutaj tylko pisaków, bo to najlepiej się sprawdza na takim śliskim papierze. Kredki na takim papierze niestety wyglądają na jaśniejsze i mogą się rozwarstwiać. Użyłam tutaj markerów alkoholowych, więc część kolorów przebiła na drugą stronę, ale nie jest to aż tak widoczne. Źrebak jest rasy andaluzyjskiej i przedstawia młodszą wersję Blossom, czyli klaczy znanej z różnych zestawów, z jeźdźcem o imieniu Zofia. Grzywa i ogon są pomalowane na kolor żółty i na nich są namalowane różowe kwiatki. Tylko niestety to nie wygląda jak kwiatki. To bardziej wygląda jak losowe kropki w kolorze różowym namalowane na grzywie i ogonie. I co najlepsze, nie ma ich po drugiej stronie, co jest akurat wielkim minusem, bo skoro zrobili już kwiatki, to czemu ich nie domalowali z drugiej strony? Tego akurat nie rozumiem. Źrebak ma szare cieniowanie na pysku, a na reszcie ciała nie ma żadnego cieniowania, więc jest zupełnie płaski, po prostu pomalowany białą farbą i tyle. Kopyta są koloru brązowego i mają na sobie ciemnobrązowe kreski. Grzywa jest w kształcie irokeza, co moim zdaniem średnio pasuje do Blossom. Blossom to tak naprawdę ekskluzywne malowanie źrebaka andaluzyjskiego z roku dwa tysiące szesnastego. Możecie zobaczyć na zdjęciach ich porównanie.
Można wyróżnić kilka różnic pomiędzy dorosłą wersją Blossom a jej źrebięcym odpowiednikiem. Pierwsza, najważniejsza różnica i największy minus to wykonanie kwiatków. W dorosłej wersji widać dokładnie płatki oraz strukturę tych kwiatków. W źrebięcej wersji są tylko namalowane losowe różowe kropki. I co najgorsze, nie są one namalowane z drugiej strony grzywy czy ogona, co totalnie nie ma sensu. Skoro już robią kwiatki i próbują odtworzyć tą klacz, to powinni zrobić kwiatki po obu stronach. Kolejna różnica to kolor kopyt. U dorosłej klaczy są one szare, z widocznymi ciemnymi kreskami. Natomiast u źrebaka kopyta są brązowe, z widocznymi ciemniejszymi kreskami. I ostatnia różnica to pysk. U źrebaka mamy tylko szary pyszczek, a u klaczy jest jeszcze zaróżowiony, co dodaje bardzo dużego uroku. Tego źrebaka nazwałam hortensja. To jeden z moich ulubionych kwiatów. Podsumowując recenzję tego źrebaka, muszę szczerze powiedzieć, że jestem zawiedziona jego wykonaniem. Najbardziej jestem zawiedziona tymi kwiatkami. Kupując tego źrebaka nie spodziewałam się, że jest tak źle wykonany. A trzeba podkreślić, że to jest figurka exclusive, a mając dorosłą Blossom oczekujemy, że będzie podobny, a niestety tak nie jest. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym źrebaku i czy zamierzacie kupić tą gazetkę. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii, czy zgadzacie się ze mną, czy może macie zupełnie odmienne zdanie i ten źrebak wam się podoba. Minął już jakiś czas od premiery tej gazetki, więc nie wiem, czy jeszcze ją dostaniecie. Szukajcie w swoich lokalnych kioskach, możecie też szukać w Empiku czy innych księgarniach, w których znajdziecie gazety. Czasami gazety też są dostępne w różnych marketach. Postaram się znaleźć jakieś oferty samego źrebaka, jeśli chcecie go kupić osobno, bez gazetki. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych filmów. Zajrzyjcie też na media społecznościowe, na których jestem często aktywna i wrzucam zdjęcia figurek, które pojawiły się w filmach oraz zapowiedzi nowych filmów na kanale. Do zobaczenia w kolejnych filmach.